Indiana Pacers podjęła bardzo dziwną decyzję, wymieniając Bruce'a Browna, Kira Lewisa i Jordana Nwora razem z trzema pierwszorundowymi pikami w zamian za Pascala Siakama i drugorundowy pik. Patrząc na to, spokojnie możemy sobie powiedzieć, że zagrali o wszystko. Mam tutaj na myśli mistrzostwo NBA. Mocno pesymistycznie podchodzę generalnie do przyszłości całej Indiany i wyrobiłem sobie już o ich zespole opinię miesiące temu, jednak czy rzeczywiście Pascal Siakam może coś odmienić do tego stopnia, że Indiana stanie się kandydatem do wygrania mistrzostwa w przyszłych latach? Nie ma lepszego miejsca, żeby to zweryfikować, jak mecz na zespół opiewający ogromnym szacunkiem w lidze i jest przymierzany jako jeden z głównych faworytów do mistrzostwa, czyli Boston Celtics. Idealnie Kristaps Porzingis wrócił po dwóch meczach przerwy, a Tyrese Haliburton, gwiazda zespołu Indiany, w końcu zagrała, opuszczając aż 10 z 11 ostatnich spotkań z powodu kontuzji ścięgna udowego. I muszę Wam powiedzieć, że głównym pozytywnym zaskoczeniem tego spotkania był Myles Turner. I nie żartuję, Myles Turner zarabia jak na razie 20 milionów za sezon. Myślę, że w przyszłych latach będzie to absolutnie maksymalny kontrakt dla kogoś takiego jak on. Zobaczcie, prawa strona odpuszczona, wchodzimy. Mamy do tego predyspozycję, żeby to robić, więc będziemy to robić. Tutaj również drop coverage grany idealnie potrafi przykryć takiego zawodnika na dropie i wyrabiać się, żeby na nim nadążyć. Również jako center oczywiście ma trochę gry na low bloku, mamy pick and roll, zostaje do końca na trójce, no i wszystko mu siedzi. W tym sezonie rzuca 4 trójki i wpada jedynie 33%, jednak dobrze, że próbuje je oddawać i w końcu może znajdzie swój rytm, bo w zeszłym sezonie było to aż 37. Indiany głównym sposobem na zdobywanie punktów jest oczywiście granie po zasłonach, jednak ich zasłony służą temu, żeby dać się rozpędzać swoim zawodnikom, bo tak oni właśnie tworzą te swoje szybkie tempo i ruchliwość każdego z nich. Zobaczcie, że oni bez przerwy próbują biegać wręcz po obwodzie dookoła, żeby właśnie narzucać sobie tempo dla rywali takie, żeby musieli obok nich bez przerwy biegać i tak doprowadzają sobie sytuacje właśnie, które kończą miejsce w koszu. I możemy sobie zadać pytanie, czy Siakam w ogóle jest potrzebny tak naprawdę w tej grze Indiany Pacers. Dzisiaj w meczu najbardziej grano na niego właśnie na low bloku, więc pełnił on rolę bardziej takiego podkoszowego, wysokiego, skrzydłowego niż gościa, który powinien siedzieć na obwodzie. Jasne, że czasem mu to będzie wychodzić, jednak pytanie, czy Indiana bardziej właśnie potrzebuje kogoś, kto jeszcze bardziej wejdzie w ten rytm ich gry i również będzie tak dużo biegał jak wszyscy oni, bo Pascal Siakam absolutnie nie jest takim graczem, a może głównie pokazać swoje możliwości grając na średnim zasięgu. Wiadomo, że dzisiaj przykładowo siadła mu jedna trójka, ale generalnie w całej swojej karierze jest bardzo słabym zawodnikiem rzucającym trójki, no a pamiętajmy, że nie jest on takim Mylesem Turnerem, który może sobie pozwolić na trochę niższą skuteczność jako center. Jedynym plusem jego tak naprawdę jest dobra bardzo defensywa. Zobaczcie, jak nisko schodzi na nogi. Wiadomo, że na Jaylena Browna trudno jest grać komukolwiek, ma tak szybki pierwszy krok, że przejdzie kogo będzie chciał, jednak trzeba przyznać, że Pascal Siakam właśnie w tym może pomóc Indianie, bo ogólnie, generalnie jako cały zespół Indiana nie jest zbyt dobrym zespołem W defensywie i ich zawodnicy są przechodzeni bardzo łatwo, a to było szczególnie widać na ten Boston Celtics. Mamy podobną sytuację, gdzie Kristaps Porzingis również pokazuje, jak genialnie kryje zawodnika, gdy on po wysokiej zasłonie próbuje się rozpędzić. Mało kto potrafi coś takiego zrobić, a Porzingis jest na tyle długi, że po prostu może sobie na to pozwolić i wyrabia się z takim Tyrese'em. Na początku meczu Tatum chciał grać mocno na Tyrese'a, ponieważ bardzo łatwo mógł go sobie przechodzić i tworzyły się z tego proste akcje. Potem się jednak z nim zamienili. Zobaczcie, doprowadza do switcha i od razu może sobie łatwo przejść takiego małego Tyrese'a. Cały mecz, a szczególnie pierwsza połowa, była tragiczna do oglądania, ponieważ Boston Celtics rzucali praktycznie wszystko, co chcieli. Ich rzuty były kompletnie odklejone, wszystko im wpadało. Myślałem, że naprawdę oglądam jakiś All-Star Game sprzed 10 lat, a nie prawdziwy mecz ligowy NBA dwóch naprawdę dobrych, przynajmniej na papierze, drużyn, nie no śmieję się, dobrych drużyn, ale po prostu to, co zrobili Jayson Tatum i Derrick White w pierwszej połowie, doprowadziło do tego, że mecz stracił swój pewien rytm i akcje, które były tworzone, nie były takie typowe, dopracowane już przez swoje zespoły, tylko właśnie próbowali rzucać wszystko, co tak naprawdę chcieli. A jak już zobaczyłem ten rzut Tyrese'a Haliburtona, to już zupełnie miałem takie wow, dzisiejsze NBA chyba już zaczyna nie być dla mnie. To jest naprawdę przerażające, co się dzieje i jak trudno jest w pewnym sensie dzisiaj być dobrym zespołem w lidze. Oczywiście wciąż pokazywali swój świetny ball movement, to jak po jakiejkolwiek pomocy help defensorze potrafią rozprowadzić piłkę po obwodzie, wchodzić inside do kosza, penetrować i rozrzucać piłkę, także tym nie zawodzili i wciąż pokazywali, jak są najlepsi. Jednak trzeba im przyznać, że odpalili się w tym meczu i siedziało im praktycznie wszystko. Rzucili 17 na 36 trójek, sporo z nich była w ogóle nieprzygotowana, tylko praktycznie jak tutaj były to rzuty z zatrzymania się, oddanie jak najszybciej. Ciekawi mnie, czy coś takiego jest brane pod uwagę jako szybki atak, czy jest to po prostu zwykła akcja nie wpisywana właśnie w te szybkie punkty. Bo Boston Celtics miał w tym meczu 17 punktów z fast breaków w porównaniu do 9 Indiany Pacers. Wiadomo, że mogliśmy zobaczyć tą elementarną grę Bostonu, czyli piki z Kristapsem Porzingisem. Jeżeli ma się kogoś takiego, no to będzie się z tego korzystać za każdym razem. On jako osoba, która lubi popować i będzie grał w ten sposób, po prostu ma dostarczaną piłkę tam, gdzie czuje się w tym najlepiej. Zobaczmy ten pick and roll. Sama Indiana, można powiedzieć, że była w tym meczu tylko dzięki rzutom drugiej szansy. 31 punktów drugiej szansy i 19 ofensywnych zbiórek pozwoliło im na to, żeby w ogóle wrócić do tego spotkania. Myślę, że to głównie przez te wysokie zbiórki Indiany Pacers starali się naprawdę mieć dużo punktów z drugiej szansy. No i myślę, że dzięki temu w ogóle ten mecz dało się jakkolwiek w drugiej połowie oglądać. Boston Celtics posiada na ławce Sama Hausera i Paytona Pritcharda, czyli ludzi, którzy naprawdę potrafią genialnie rzucać za trzy i odciążają oni w tych najważniejszych momentach, jak dla mnie, właśnie te pierwsze piątki swojego zespołu, ponieważ wiadomo, że jeżeli ci lepsi gracze chcą sobie odpocząć, no to takie rzuty za trzy są czymś, Łatwym do zdobycia punktów i dzięki temu też Bostończycy moim zdaniem zostają często w grze. Chcę Wam też pokazać ładny backscreen dla Kristapsa Porzingisa z baseline'u i ten flare screen po fake zasłonie dla Derricka White'a. Fun fact, że fani Bostonu pewnie muszą się cieszyć z tego faktu, że od 2014 roku mają ciągle tak dobrych rozgrywających. Na początku Isaiah Thomas, Kyrie Irving, potem Kemba Walker, następnie Marcus Smart wydobył z siebie te bycie najlepszym defensorem w lidze, a teraz mają jeszcze Jrue Holiday'a. Powiedzcie mi, jak się czujecie z tym faktem. Fajnym wspomnieniem było to, że Tyrese Haliburton zrobił Rondo ball fake'a w TD Garden, coś, czego już jakiś czas nie widziałem w lidze, a jest to jeden chyba z pierwszych takich signature movesów, jakie znałem jako dziecko jeszcze, właśnie ten Rondo ball fake. No i ostatnie sekundy już meczu, minuta, ładne podwojenie szybkie i zbicie piłki. Następnie Indiana musiała grać 1 na 1 z lepszymi defensorami Bostonu, którzy absolutnie blokowali ich na każdym punkcie. Potem jeszcze Myles Turner miał okazję z baseline'u zdobyć tutaj punkty, ale został zablokowany, no i było tak naprawdę po grze. Jak mam podsumować cały mecz, no to Boston Celtics absolutnie zdominował ofensywnie Indiana Pacers. Tak jak już wcześniej mówiłem i to zdanie, które sobie wyrobiłem jakiś czas temu o Indianie, wciąż zostaje, że Indiana nie potrafi bronić na obwodzie. Dzięki temu, że mają teraz Pascala Siakama, to ta obrona na pewno jest lepsza niż była. I co możemy powiedzieć o gościu, który nie potrafi rzucać trójek? Jasne, że jest absolutną gwiazdą na pozycji potrójnego zagrożenia i na low bloku plecami do przeciwnika, jednak gdy starają się kogoś dodać takiego, kto ma przynieść ci mistrzostwo NBA, to na pewno nie jest to Pascal Siakam. Pascal Siakam może być gwiazdą zespołu w takiej drużynie jak Toronto Raptors, jednak w każdej innej będzie on bardzo dobrym graczem, jednak nie będzie on prowadził zespołu do tego, żeby aż zdobyć mistrzostwo. Niestety dzisiaj te najlepsze zespoły są tak rozwinięte, że na każdej możliwej pozycji muszą mieć kogoś perfekcyjnego. Pascal Siakam nie jest również Russellem Westbrookiem, który mógłby penetrować kosz za każdym razem, kiedy tylko ma piłkę i rozrzucać ją do kolegów, żeby rzucali za trzy. Nie jest również Luką Donciciem, który ma tak rozwiniętą grę w każdym miejscu boiska, że trzeba go podwoić, jednak czasem oczywiście na tym low bloku będzie on podwojany. Ogólnie, czy trade był plusem czy minusem dla Indiany Pacers? Można się o to spierać, ponieważ z jednej strony mają bardzo dobrego defensora, a tego potrzebują, a z drugiej stracili Bruce'a Browna, czyli gościa, który lepiej rzucał za trzy i na pewno wpasowywał się bardziej w ten szybki rytm gry po zasłonach, kiedy oni bez przerwy biegają i obkrążają sobie na obwodzie wszystkich swoich rywali, dopuszczając siebie tak właśnie do tego, żeby być bliżej na koszu lub rzucać szybkie trójki. Po tym meczu zdanie o nich mi się w ogóle nie zmieniło. Dalej uważam, że są zespołem, który może i zrobić playoffy na wschodzie i może i będą wygrywać gry przez tą swoją szybką grę i ilość oddawanych trójek, jednak za bardzo nic nie osiągną dalej i ten trade dla mnie był finalnie nieudany. Boston Celtics są absolutnym przykładem perfekcyjnego zespołu w dzisiejszej lidze. Mają Kristapsa Porzingisa na ławce, dzisiaj nie było Ala Horforda, ale musimy też pamiętać o nim, więc mają kogoś, kto na pewno będzie w stanie przykryć Giannisa Antetokounmpo, kiedy będzie wchodził na kosz, przynajmniej spróbować zniwelować to, jak będzie na niego to grane. Zrobiłem już film na tym kanale o tym, że właśnie Boston dziwnie zagrał ostatnio na Giannisa, ale myślę, że gdy przyjdą playoffy, no to będą stawiać na nim tą ścianę, jak każdy inny zespół, a mając właśnie kogoś takiego jak Kristaps Porzingis, Jayson Tatum i Al Horford, to naprawdę mogą zagrozić i spowodować, że będzie to naprawdę dobra defensywa, dzięki której zatrzymają te Milwaukee Bucks, szczególnie że Milwaukee mają obrzydliwie okropną, obwodową defensywę. Zauważyłem już taki cykl w komentarzach i ogólnie w ludziach, że bardzo mocno patrzycie tylko na ofensywę danych graczy. Przykładowo najlepszym przykładem teraz jest właśnie D'Angelo Russell, który ma genialny miesiąc ofensywny, jednak defensywnie jest totalnym workiem ziemniaków, zawsze to będę powtarzał, i Tyrese Haliburton niestety, ale zalicza się również do takich zawodników, którzy są genialni na jednej stronie parkietu, a ta druga wychodzi im o wiele gorzej. Niestety, trzeba to sobie powiedzieć. Tak naprawdę Aaron Nesmith czy nawet Buddy Hield kryją lepiej od niego. Wiadomo, że dzisiaj zagrał tylko 22 minuty, ale ja pamiętam jego mecze jeszcze sprzed 2 miesięcy, gdzie również nie popisywał się jakąś genialną obroną. Wiadomo, że nie jest to poziom taki jak D'Angelo Russella, no grał wiele lepiej w obronie niż on. Jednak jest to coś, co znika absolutnie, kiedy myśli się o tym właśnie, żeby powalczyć o coś wielkiego. Pamiętajcie, że ja nie patrzę na Indianę w tym filmie jako na zespół poprawny i dobry, no bo zespołem dobrym na pewno są i potrafią też grać jakkolwiek w defensywie, jednak myślimy tutaj o tej Indianie, która oddała te 3 pierwszorundowe piki, która stara się naprawdę zagrać o większą stawkę i na tą stawkę absolutnie nie są gotowi i nie będą pewnie przez jeszcze następne parę lat. Jeżeli zrobią jakieś zmiany, to myślę, że do tego możemy dojść. Jednak Buddy Hield, który jest perfekcyjnym graczem dla każdego zespołu, potrzebuje kolejnych shooterów, którzy potrafią kryć również w defensywie. On jedyny z Tyrese'em Haliburtonem mogą tworzyć naprawdę zespół, który wygra mistrzostwo NBA. Pascal Siakam nie jest takim tworem, który będzie dawał na pewno mistrzostwo i nie może on się nazywać super, super gwiazdą. Wiadomo, czasem może go podwoją na low bloku, ale głównie będą się starać tak czy siak grać na jego 1 na 1, tak jak dzisiaj robił to przez cały mecz Jrue Holiday i wyszło mu to tak średnio, Pascal Siakam rzucił 9 na 16, więc był to jego dobry mecz. Jednak jeszcze raz powtórzę, że raczej nie widziałbym tutaj czegoś wielkiego po nim, a te jego trójki dzisiaj tylko jedna próba będą ogromną piętą Achillesa całej Indiany, ponieważ nie będzie on w stanie oddawać 6-7 trójek, tak jak reszta zespołu czasem się stara. Rick Carlisle ponoć mówi mu, żeby właśnie próbował oddawać od 3 do 4 trójek w meczu. Myślę, że jest to spowodowane tym właśnie, żeby otwierać jeszcze więcej tych kolegów. Widzieliśmy tutaj jedną trójkę, nie więcej, także zobaczymy, jak będzie w przyszłości. Życzę Indianie wszystkiego najlepszego, a Bostonowi życzę, żeby spuścili ostry wpierdziel Lakersom, bo to, co się tam dzieje, to już jest śmieszne. Na razie i cześć.